Czy Twój mężczyzna ma brodę? Jeśli tak, to czy używa odpowiednich kosmetyków do jej pielęgnacji? Czy olejek do brody mogą stosować tylko mężczyźni? I jakie inne zastosowanie może mieć olejek do brody? Na te wszystkie pytania odpowiem w dzisiejszym filmie. Cześć, z tej strony Konstancja, witam Cię na kanale Glantier, gdzie oprócz dzielenia się z Wami składami perfum opowiadamy również o pozostałych produktach pielęgnacyjnych. Dzisiaj porozmawiamy o olejkach do brody, które mogą być wykorzystane nie tylko tam. Najpierw jednak zaczniemy od bogatego składu. Olejki do pielęgnacji brody i skóry pod zarostem dzięki bogatym właściwościom naturalnych olejów użytych w recepturze nawilżają, koją podrażnienia, zapobiegają swędzeniu, odżywiają, zmiękczają i wygładzają zarost. W ich skład wchodzi aż 98% składników pochodzenia naturalnego. Olej ze słodkich migdałów, olej jojoba, arganowy oraz rycynowy pozwolą na uzyskanie szerokich właściwości odżywczych oraz pielęgnacyjnych. Dodatkową zaletą jest brak konserwantów oraz sztucznych barwników. Zawarty w olejkach olej rycynowy ma właściwości wzmacniające, regenerujące, zmiękczające oraz łagodzące. Sprawia to, że broda jest miękka i zregenerowana, a skóra złagodzona i odżywiona. Olej arganowy chroni przed przesuszaniem i przyspiesza gojenie się skóry. Olejek z powodzeniem można nanieść także na skórę po goleniu. Jest bogaty w witaminę E, zwaną witaminą młodości. Następnie olej jojoba zapobiega nadmiernej utracie wody z naskórka, sprawiając, że skóra dłużej pozostaje odżywiona i nawilżona. Dzięki swoim właściwościom antyseptycznym skutecznie zapobiega rozwojowi bakterii, które wyjątkowo dobrze czują się w brodatym środowisku. Na koniec olej ze słodkich migdałów. Działa antybakteryjnie, antyoksydacyjnie i regenerująco. Pomaga w utrzymaniu równowagi lipidowej skóry. Olejki Glantier to wygodna 30 ml butelka z pompką, dzięki której aplikacja jest dziecinnie prosta. Jest dostępny w trzech wersjach zapachowych bestsellerowych perfum Glantier, które dziś przygotowałam. Na początek 717, który pachnie obłędnie. Cytryna, paczula i nuty morskie przypominają mi letnie spacery po plaży z sorbetem cytrynowym w ręku. Zdecydowanie dla mężczyzn, którzy potrzebują dodatkowo orzeźwienia i powiewu świeżego powietrza. Olejek nie tylko zadba o włosy na brodzie, ale także o skórę. Nawilży ją i zapobiegnie uczuciu swędzenia. Ten komfort pozwoli czuć się Twojemu mężczyźnie dobrze. Druga propozycja to Glantier 728, pachnący śliwką, jabłkiem, cytryną i cynamonem. Idealny dla fana sportu, którego broda jest narażona na częstą deformację ze względu na wysiłek fizyczny. Nawilżona, odżywiona i miękka sprawi, że Twój mąż poczuje się pewnie w każdej sytuacji. Zapach przypomina mi sezon jesienno-zimowy, z pewnością dlatego, że mocno wyczuwam cynamon oraz jabłka. Uwielbiam tą przyprawę nie tylko w kuchni, ale także na mężczyźnie. A Ty? Trzeci olejek Glantier 759, również bogaty w cynamon, tym razem w połączeniu z jabłkiem oraz wanilią. Pachnie to jak ciepła szarlotka z lodami waniliowymi i założę się, że mam tutaj fanki takich smakołyków. Na pewno nie jedna z Was chętnie schrupałaby swojego partnera, gdyby pachniał tak obłędnie. Ale zapach to nie wszystko. Wspaniałe właściwości i naturalny skład sprawiają, że można olejek wykorzystać nie tylko do brody. Olejki do brody Glantier to idealny produkt dla miłośników zdrowej i naturalnej pielęgnacji zarostu, który z pozoru dedykowany jest mężczyznom, jednak nie daj się zwieść. Nasz olejek to niezastąpione wsparcie także dla kobiet. Pewnie teraz wiele z Was zastanawia się, ale jak to? Gdzie mogę zastosować olejek do brody u siebie? Możliwości jest wiele, poczynając od wykorzystywania ich do włosów. Możemy nanosić na końcówki lub przystąpić do procesu olejowania skóry głowy. Poprzez nakładanie olejku na przesuszoną skórę dłoni, stóp, łokci czy kolan. Na włosy działa regenerująco, dodając im blasku i witalności. Nanosząc go na skórę, wygładzimy i nawilżymy najbardziej przesuszone miejsca. Zrób prezent ukochanemu i sobie i korzystaj z olejku do brody. W sklepie online znajdziecie olejki w dedykowanej im zakładce. Możesz także skorzystać z gotowych zestawów prezentowych dla swojego mężczyzny. Omiń przedświąteczną gorączkę grudniowych zakupów i stresu związanego z dostawą na czas. Zapoznaj się z całą naszą ofertą już dziś. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!